Hej, hej, witajcie kochani bardzo serdecznie w takim króciusieńkim przekazie pod tytułem Jaki obszar Twojego życia wymaga natychmiastowego e, uzdrowienia, oczyszczenia natychmiastowego, czyli takie można by było powiedzieć troszeczkę karciane S O S. Dla tych oczywiście, którzy potrzebują, mają wrażenie, że pewne sytuacje wymykają im się spod kontroli, że nie są w stanie tutaj złapać w tym momencie sterów swojego życia, no i poszukują właśnie jakiejś porady. Być może tutaj cenne wskazówki odnajdą. Wybieramy sobie jedną z trzech opcji, która najbardziej nas przyciąga i do wyboru jest opcja jeden, opcja dwa i opcja numer trzy. Ten zestaw kart, który Was przyciągnął w pierwszej sekundzie, kiedy mogła zadziałać intuicja, to są karty dla Was, także sobie wybierzcie w ten sposób. Ja zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału, zapraszam do odwiedzania zakładki społeczność. Macie ostatnie tak naprawdę dwa miejsca na multirytuał dwunastego i dwudziestego pierwszego grudnia, więc zachęcam serdecznie osoby, które by chciały jeszcze skorzystać. Ponadto zaczynają się zapisy na rytuał na pełnię księżyca, ostatnią pełnię w tym roku, już dziewiętnastego grudnia. Także serdecznie polecam, bo jest to ostatnia pełnia i tutaj warto się troszeczkę wzmocnić, warto też poodcinać pewne rzeczy przed końcem roku, żeby w ten nowy rok wejść efektywnie, dynamicznie, z nową energią, z nową werwą. Zapraszam do składania zamówień na czytania roczne na rok dwa tysiące dwudziesty drugi, obecnie w cenie promocyjnej trzydzieści trzy złote i tak na razie będzie. Ponadto również macie do wyboru tak zwane zestawy świąteczne. Są cztery zestawy, każdy w cenie czterdzieści cztery złote. Na pewno ktoś tam znajdzie coś wartościowego dla siebie. Także w zakładce społeczność macie to wszystko dokładnie pokazane, opisane. Wszelkie swoje wątpliwości można rozwiać, można się doinformować, natomiast mój adres mailowy znajduje się w opisie pod filmem i w ten sposób możecie się ze mną kontaktować. Ok, jaki obszar Twojej, Twojego życia, jaka płaszczyzna Twojego życia wymaga obecnie e, najpilniejszej interwencji, czyli takiego najpilniejszego oczyszczenia. Opcja numer jeden. Kto wybrał opcję numer jeden, to teraz zamienia się w słuch. Karta wyboru. Rozważ ponownie swe zobowiązania. Masz prawo zmienić zdanie. To jest taka jedna z kart, karta przewodnia. Myślę, że tutaj chodzi o te obszary waszego życia, gdzie zobowiązaliście się do czegoś w sposób bardzo spontaniczny. To była szybka, spontaniczna decyzja, gdzie daliście komuś tak zwane słowo, gdzie komuś coś obiecaliście, gdzie na coś się zgodziliście, na coś przystaliście pod wpływem chwili. To był tak zwany szybki kontakt, krótka piłka. Też to mogą być jakieś przyrzeczenia, obietnice dane waszemu dziecku, których na przykład na ten czas nie jesteście w stanie spełnić, bądź też nie chcecie. Tu się czasami mówi, no słowo się rzekło, tak? Słowo się rzekło, kobyłka u płota. Natomiast oczywiście każdy z nas ma prawo zmienić zdanie. Każdy z nas ma prawo przemyśleć pewne okoliczności. Tutaj pokazuje mi się taka sytuacja, gdzie mogliście troszeczkę być brani pod włos, gdzie ktoś bardzo szybko oczekiwał od Was podjęcia decyzji, żebyście się szybko zdeklarowali. To musiało być właśnie szybko, dynamicznie. W ósemce buław jest dużo różnych kontaktów i to są kontakty, które właśnie najczęściej mają taki szybki charakter, że dziś pytanie, dziś odpowiedź. Tak mawiała moja nauczycielka od fizyki <laughs> jeszcze z podstawówki. Ktoś tam jak był przy tablicy i odpowiadał, to zawsze było dziś pytanie, dziś odpowiedź, czyli nie było zbytnio czasu na zastanawianie się, tylko trzeba było szybko tę odpowiedź dać, bo albo się umiało, albo się nie umiało. Jeżeli ktoś zaczynał się kręcić, rozglądać dookoła, zbyt długo zastanawiać, no to to już była taka sytuacja go dyskwalifikująca, ponieważ dziś pytanie, dziś odpowiedź, albo odpowiedź pada natychmiast, albo po prostu no niestety ocena niedostateczna, oczywiście z możliwością poprawy w późniejszym terminie, ale tutaj jakby nie było dyskusji, to była tak, tak zwana krótka piłka. Więc tutaj widzę coś takiego podobnego właśnie u Was, że mogliście się w coś wplątać nieświadomie, kiedy przyszły do Was pewne szybkie informacje, kiedy nie mieliście możliwości tak naprawdę ich zweryfikowania ani zastanowienia się nad tym, bo tutaj liczył się czas, tu się trzeba było szybko określić, przyjąć jakąś ofertę, złożyć jakąś obietnicę pomocy na przykład jakiejś osobie. No widać, że to wszystko odbyło się na tak zwanym spontanie, Wy też jakby troszeczkę niedojrzale mogliście wtedy do tego podejść. W paziu buław jest taka postawa, że yy, słyszymy jakąś propozycję, wydaje nam się fajna, no to od razu na hura bierzemy. Potem po takim bliższym przemyśleniu, bardziej logicznym przemyśleniu tematu możemy się wahać, możemy mm, mieć wątpliwości, ale często właśnie nie wiemy, jak się z takich sytuacji wykręcić. Więc tutaj jest powiedziane, że to jakby ta sytuacja w waszym życiu wymaga jak najszybszej weryfikacji, jak najszybszego takiego odkręcenia sytuacji, jak najszybszego oczyszczenia, czyli wy musicie tutaj jasno i klarownie sformułować swoje prawdziwe intencje w tej sprawie, że jeżeli czegoś nie macie ochoty robić, to nie robić tego wbrew sobie, tylko po prostu no, miło, acz stanowczo odmówić, powiedzieć, że no, decyzja była podjęta pod wpływem chwili, po dłuższym przemyśleniu, no niestety nie mogę na to czy na tamto się zgodzić, ponieważ kłóci się to z moimi zasadami, czy po prostu no, jest mi to w jakiś tam sposób, dla mnie to jest niewygodne, nie jestem w stanie tego wykonać. Po prostu zbyt szybko tutaj Mogły pewne rzeczy się zadziać, zbyt szybko się w coś wplątaliście, zbyt szybko mogły paść jakieś deklaracje. Tutaj ktoś mógł nawet zbyt szybko wejść w jakiś romans, no i teraz się zastanawia, jak to odkręcić. <laughs> Może tak być dla niektórych, że po prostu no, gdzieś tam była może impreza, troszeczkę alkohol w głowie zaszumiał, troszeczkę tam było zbyt duże takie zbliżenie się do kogoś, no ale po przemyśleniu, po przyjściu do domu, po tym jak alkohol już wyszumiał z głowy, to jednak ktoś stwierdził, że no to nie jest to, czego, czego by chciał, czego by oczekiwał, więc tutaj mm, pamiętajcie, że w takich sytuacjach im dłużej to trwa, tym bardziej brniemy gdzieś w jakieś takie niedopowiedzenia, tym gorzej się będzie z nich wyplątać, więc tutaj trzeba być po prostu stanowczym, asertywnym i najlepiej y, zrobić to od razu, po prostu szczerze postawić sprawę, szczerze postawić okoliczności. Teraz opcja numer dwa. Co u Was wymaga takiej natychmiastowej weryfikacji, natychmiastowego oczyszczenia? Karta ciszy. Pozwól odpocząć swojemu umysłowi. W ciszy znajdziesz ukojenie. Tutaj niewątpliwie albo wasze zdrowie, gdzie po prostu no, jesteście przemęczeni i potrzebujecie trochę regeneracji, odpoczynku, więcej snu najprawdopodobniej. Yy, tak, może tutaj tak być. Może tutaj tak być, bo jest król pucharów i to jest osoba, która może być lekarzem, więc tutaj rzeczywiście może być kwestia zadbania o swoje sprawy zdrowotne. Być może zdrowie było takim obszarem, który troszeczkę zaniedbaliście i warto by było w tym momencie właśnie się na nim skupić, bo to jest jakby ten ostatni dzwonek. W tym momencie ten obszar wymaga oczyszczenia, ale także ja bym powiedziała, że niektórzy tu będą uzdrawiali swoje wewnętrzne dziecko, bo to jest dziecko, tu jest właśnie to uzdrawianie w Królu Pucharów, więc będziemy uzdrawiać pewne rzeczy z dzieciństwa. Jakby Wam jest powiedziane, że tu już jest też ostatni dzwonek na to, żeby się z tym uporać, że idziecie przez życie, niesiecie za sobą ten bagaż, cały czas gdzieś tam może ignorujecie głos tego swojego wewnętrznego dziecka, a on cały czas próbuje się do Was dobić, że w momencie, kiedy dopiero przepracujesz pewne rzeczy, pogodzisz się z pewnymi tematami, poukładasz sobie w głowie pewne uczucia, emocje towarzyszące Ci na przykład podczas trudnego dzieciństwa, dopiero wtedy będziesz mógł ruszyć w nową podróż, ruszyć do przodu. Tutaj też widzę takie być może do uzdrowienia relacje pomiędzy dzieckiem i ojcem. Miłość ojcowska ogólnie mi się kojarzy. Mógł to być taki ojciec, który po prostu dziecka nie wychowywał, czyli nie był gdzieś tam obok tego dziecka. On może gdzieś był, gdzieś majaczył, ale na przykład doszło do sytuacji rozwodu rodziców, dziecko zostało przy matce, ten ojciec może i łożył na utrzymanie, może czasem się spotykał, aczkolwiek nie był tak całkiem być może obecny w życiu dziecka. No i tu niektórzy muszą sobie te relacje jakby na nowo poukładać, być może już jako dorośli ludzie, ale są pewne tutaj takie rzeczy z dzieciństwa nieprzepracowane. Może tutaj być właśnie też kwestia takiej relacji pomiędzy dzieckiem a rodzicem, a ojcem głównie.
żeby sobie właśnie pewne tematy poukładać, pewne tematy przegadać, emocjonalnie jakieś szufladki otworzyć i zmierzyć się po prostu z tym. Być może dziecko już jest na tyle też dojrzałe, na tyle duże, aby usłyszeć pewne prawdy. I to jest też jakby dla Was ważny czas. Na pewno nie warto tutaj robić niczego na siłę. Tutaj pewne tematy trzeba przemedytować, przemyśleć. W ciszy znajdziecie odpowiedź, więc tutaj nie ma sensu jakoś zakrzykiwać pewnych rzeczy. Nie ma sensu udawać, że to nie istnieje. Po prostu warto przemyśleć, przemedytować, przespać się z pewnymi tematami, ale nie odkładać ich gdzieś tam na dalszą półkę, tylko po prostu starać się mimo wszystko z tymi tematami powoli, powoli zmierzać, bo to jest w tym momencie ważne, żebyście mogli po prostu ruszyć. Być może ktoś z Was będzie zakładał swoją rodzinę, no i znowu pojawia się taki sam dylemat, czyli kontakt pomiędzy ojcem a dzieckiem. I jeżeli nie macie uzdrowionego swojego kontaktu z własnym ojcem, to trudno Wam będzie tutaj y, mieć jakby ten prawidłowy kontakt ze swoim dzieckiem. Być może tu potrzebujecie tego takiego męskiego wzorca, którego Wam właśnie zabrakło wcześniej. Ale to jest wszystko do naprawienia. Y, Teraz zobaczmy opcję numer trzy. Jaki obszar u Was domaga się natychmiastowego uzdrowienia? Spokój. Więcej spokoju na pewno potrzeba. Zapanuj nad chaosem. Przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania. Jest jakiś chaos, jest jakiś bałagan, jakiś nieporządek do ogarnięcia. Czyli domyślam się, że tutaj w Waszym życiu no może się dziać dużo, ale może się dziać tak nie do końca dobrze, tak? E, może, może być dużo problemów, które Was przytłaczają, przerastają. Tutaj właśnie jest ta sytuacja opisana. E, Przyjmij ze spokojem fakt, że nie znasz odpowiedzi na wszystkie pytania, czyli musisz się czegoś nauczyć na przykład. I tu jest rzeczywiście karta ucznia, paź pentakli, nawet jest taki studiujący z książką w ręku, przy, przyjmujący, przyswajający jakiś rodzaj wiedzy. I ta wiedza ma posłużyć mu do przyszłych wyborów, żeby dokonywać mądrych wyborów w życiu. Czyli domyślam się, że tutaj trójeczkę mogły wybrać osoby, które właśnie spowodowały ten swój chaos w życiu, dlatego że parę razy wybrały po prostu nieprawidłowo, dokonywały złych wyborów. Te wybory, których dokonywaliście, te decyzje życiowe, które nie były słuszne, no troszeczkę Was poturbowały, <laughs> co widać tutaj dosyć w taki sposób symboliczny, ale wyrazisty. Osoba, która jest cała w tych bandażach, głowę ma rozwaloną, głowę zabandażowaną, taka jakby po prostu wróciła z wojny jakiejś, jakiś taki kombatant po, po bitwie. Więc widać, że te wcześniejsze decyzje mogły dla Was nie być pozytywne, tylko mogliście po prostu dokonywać złych wyborów, które no doprowadziły Was właśnie do tych tak zwanych obrażeń, bo to niekoniecznie muszą być obrażenia fizyczne, tylko jakieś takie rany psychiczne, rany na duszy, więc to Was do tego doprowadziło, a to miało też stać się dla Was lekcją życiową. I to jest bardzo ważne, żeby teraz nie traktować tego jako takiego po prostu chichotu losu, że ja mam pecha, tylko potraktować to jako życiową lekcję i starać się wzrastać, wyciągać wnioski z tego. Także u Was jakby to jest najważniejsze w tym momencie, oczyszczenie tego poletka z dawnych błędów, nie popełnianie drugi raz właśnie tych samych błędów, uczenie się na swoich własnych błędach, przede wszystkim właśnie przyjmowanie, przyswajanie wiedzy i nauki, po to, żebyśmy w przyszłości tych błędów nie popełniali i byli w stanie rzeczywiście podejmować mądre decyzje w swoim życiu. Więc Wy jesteście w tym momencie w takiej fazie bardzo mocnego rozwoju, ale to Was będzie prowadziło właśnie do takiego większego spokoju, do bardziej klarownych decyzji, nie podejmowanych w sposób być może nazbyt taki spontaniczny, tylko będziecie z większym spokojem, z większym chłodem, z większą logiką analizować pewne rzeczy, zanim dojdzie tutaj do sytuacji decyzyjnej. Więc tak to dla Was wygląda, dla trójeczek. Dziękuję Wam serdecznie, życzę miłego wieczoru i miłego weekendu. Pozdrawiam Was gorąco, pa pa!